Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella, jest z nami Nobek, a co oznacza, że jesteśmy w serii Noob kontra Pro kontra Hacker, serii, której dawno nie było na kanale, więc jeżeli wam się dzisiejszy odcineczek spodoba, to zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, jeżeli chcecie więcej odcinków właśnie z tej serii.
Siemanko!
Fajnie, jeżeli będzie ponad trzydzieści pięć tysięcy łapek do góry, a co tam? trzydzieści pięć tysięcy to ja się położę. <laughs> Dobra, słuchajcie, także zostawiajcie łapy do góry, yy, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i wpadajcie na vitoshop kropka p l. A dzisiaj, słuchajcie, budujemy bazy kontra creepery. I Nobek zbuduje taką swoją bazę oczywiście i będzie przeciwko Nob Creeperkom, Bella zbuduje pro bazę i będzie przeciwko pro creeperom, a ja zbuduję hakerską bazę i haker creepery będą mnie atakowały i zobaczymy, kto przetrwa, słuchajcie, atak creeperów właśnie w tym odcineczku. Także mam nadzieję, że wam się spodoba i dajcie znać w komentarzach, czy wolicie, jak występuje Nobek w tej serii, czy jak my po prostu sami budujemy. Także napiszcie teraz w komentarzach, czy chcecie Nobka w tej serii.
A Vito zaserduszkuje te komentarze.
Tak, zaserduszkuję, jeżeli napiszecie, czy chcecie Nobka, czy nie. Także dajcie znać w komentarzach, a my zaczynamy, słuchajcie, Nobek, gotowy jesteś? On się, słuchajcie, chyba obraził, bo go dawno nie było na odcinkach i on teraz się w ogóle nie odzywa, on się chyba na nas obraził totalnie, więc mam nadzieję, że jak będą częściej odcinki, to się zacznie tutaj odzywać, bo na razie jest mega obrażony, w ogóle nawet na mnie nie patrzy. Dobra, Nobek buduj, ja ci nie będę przeszkadzał, pa. Dobra, niech Nobek buduje, Bella, jesteś gotowa? Dobra, więc możemy zaczynać, słuchajcie, by ja buduję ogólnie całą statuę Creepera taką, dużą e, statuę Creepera.
Jestem!
E, Bella buduje chyba głowę Creepera. Tak myślę, że zbuduje głowę Creepera, a Nobek ja nie wiem, co on tam zbuduje, ale to już jest jego sprawa, słuchajcie, więc zaczynamy budowanie.
Ja ci nie powiem.
Ja tutaj też mam taką troszeczkę ściągawkę, bo ja boję się, że nie pamiętam, jak wygląda Creeper, także muszę to sprawdzać ogólnie.
Pamiętasz.
Dobra, okej, mamy też takie fajne, jak widzicie, creeperowe zielone bloki, które ja mogę tutaj wykorzystywać, więc ja sobie je wykorzystam e, do zbudowania tego mojego creeperka.
O ty. Real?
Nie wiem, jak mi to wyjdzie. Bella, ty nie masz tych bloków, bo e, ci ich nie dałem.
Aha.
<laughs>
Nie no, to fajnie, wiesz?
Także musisz sobie jakoś poradzić inaczej ogólnie.
Ja sobie poradzę i rozpykam was wszystkich.
<laughs> Dobra, ja mam takiego fajnego stone'a, więc możemy go wykorzystać, ale na dół dajmy... Yy, dzisiaj miałem gravel? O, gravel.
Więc zaczynamy.
To będzie fajne, jak zrobię mu takie nogi dziwne. Dobra, okej, zaczynamy.
Co?
Raz, dwa, trzy, chyba.
Okej. To będzie y, jego pyszczek.
Raz, dwa, trzy. I... E.
Kryperki są bardzo słodkie. Wiesz?
Ojejku. No, nie, wiem, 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 ale nie wiem w sumie.
Przestań, Vito, ja bym chciała mieć takiego krypera.
Dobra, uwaga, bo ja się muszę skupić teraz.
Oj, nie skupiaj się.
Raz.
O, dobra.
Dobra, pyk.
Już jest dużo zrobione.
Pyk i pyk. Dobra, okej.
Ja dam radę pierwsza dzisiaj zrobić.
To chyba będą nogi tutaj. Mam nadzieję, że one mi tutaj wyjdą ogólnie.
O. Teraz pyszczek.
Yy, dobra, teraz zrobimy tak.
Takie co?
Nie wiem, jak to daleko musi być. Raz, dwa, trzy, cztery.
Bella to kozaku.
Raz, dwa, trzy, cztery.
O.
Dobra, to będzie, e, to będą jego pierwsze nogi tutaj. O, tu jeszcze jakiś inny blok w ogóle postawiłem, nie wiem dlaczego. Dobra, lecimy dalej, czyli zrobimy teraz pyk, pyk i pyk.
O, dobra. Kło.
Troszeczkę To, to nie będzie takie łatwe dla mnie, tak myślę.
Co? Ale...
Zbudowanie tego, ale może mi się uda, zobaczymy.
Y, ja dam radę na pewno, bo ja już tutaj...
Ja nie wiem, czy dam radę. I w ogóle ciekawe, czy ja się obronię przed tymi e, hakerskimi creeperami. Ja się boję, jak one będą w ogóle już wyglądały.
Jak coś, to ci pomogę, albo może ucieknę w sumie?
No, na pewno. Ja już to widzę, tą twoją pomoc.
To nie wiem, co bym zrobiła.
Ja już widzę tą twoją pomoc.
Wątpisz?
Wątpię.
Dzięki, dzięki, dobra, to teraz się na pewno zostawię.
Pyk, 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 pyk. Dobra, okej.
Nic ci nie pomogę.
Okay. To będzie jakby, to będą jego nogi i teraz mogę już robić tutaj normalnie sobie pyk.
A tu będzie jego buziunia.
Dobra, i teraz tak, to mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć chyba?
Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dobra.
Vito liczy, nie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dobra, okej, tak to będzie, to będą jego tylko nogi, słuchajcie, więc ten creeper będzie ogromny i naprawdę będzie hakerski, więc e, no łapeczka w górę się należy chyba.
Aż niemożliwe. Okej.
Tak mi się wydaje, że się tutaj należy łapeczka w górę, dobra.
Myślę, że tak. Ciekawa jestem, może się obronisz, skoro on jest taki wielgaśny.
Pyk, pyk, pyk. No nie wiem, może mi się uda. Jeszcze spróbuję w głowie zrobić sobie jakąś taką bazę u niego i mam nadzieję, że mi to też wyjdzie, e, że zrobię jakąś taką bazę w głowie jego.
Znaczy, jak będzie. Mhm.
To byłoby fajne.
Dobra, ja przód już zrobiłam.
Dobra, ja mam chyba e, taką jego pierwszą nogę, tą dziwną.
Prawie. Aha, bo on ma takie dziwne, dziwne szkitolce.
Dobra, pyk. On ma takie dwie, wiesz co? Takie ma dziwne nogi. Dobra, okej.
To ty masz podobne.
Czy... <laughs> No na pewno. Dobra, okej, czyli tu mamy nogę i teraz tak.
O, dobra.
I tutaj możemy lecieć z tułowiem chyba.
Jest Creeperos.
Dobra, chyba tutaj nie będę liczył, po prostu zrobię to na oko.
Ale fajny. Dobra, ja też robię na oko.
Dobra, zobaczmy.
Tutaj takie rzeczy.
O, ale on będzie wielki.
Jak on jest duży?
Oh my god. Ja już jestem poza w ogóle e, tym.
pięć, sześć, siedem, osiem.
Poza tą e, ścianą, co zbudowałem, żeby tutaj odgrodzić nas.
sześć, siedem, osiem. Jeszcze ciebie nie widzę. O, widzę cię, już tam latasz, dobra.
Ja już jestem ponad. Dobra, to będzie jego tułów i tutaj tylko zrobimy teraz głowę i to weźmiemy sobie tak.
Oj. Okej, ja robię ściany pozostałe.
Nie wiem, czy ona ma być taka, czy nie. Ale spróbujemy zrobić taką.
I tutaj sobie zrobimy takie coś.
Dobra, i teraz e, wielkość tej głowy muszę tutaj jakoś dobrze wyliczyć.
O, tu byle jak te bloki postawimy.
Dobra. Pyk, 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 pyk.
To będzie ładnie wyglądało.
Wy się nie przejmujcie, że tam Nobek jeszcze nic nie zbudował, on tak robi po prostu, bo on długo myśli, co ma zbudować. E, I on, tak, bo on później najpierw musi wymyśleć, to słuchajcie, dopiero później to zbuduje.
No bo trochę zawsze mu schodzi.
Dobra, <laughs> wydaje mi się, że y, ta głowa jest chyba spoko. I że powinno być elegancko.
Ja sądzę, że chyba nie.
Dobra, zobaczmy teraz tak, weźmy sobie czarną wełnę.
Tu będzie zielona.
E, oj, weźmy sobie czarną wełnę, wool, dobra. Black wool, dobra.
Okej.
I teraz tak, zobaczymy, y, czy tutaj ja dobrze to rozplanowałem i czy będę mógł zrobić jemu buźkę jego.
Hmm. Ja teraz improwizuję, więc ciekawa jestem, jak to wyjdzie.
Dobra. Tak zrobimy, buźka tutaj będzie, ale oko mi chyba się nie zmieści.
Mam nadzieję, że dobrze. Teraz tak, yy, limonkowy.
Ja, to jest w ogóle, to jest dużo większe jakieś.
No Vito!
Co? Jakim cudem to takie, jakim cudem to takie duże wyszło, jak ja to zrobiłem równo z tymi nogami przecież.
Postaraj się.
Hmm?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No jest osiem.
Może ci się coś wydaje.
Osiem na osiem jest. Ale tu mi coś brakuje, patrzcie.
No właśnie. Tu.
Chyba że ta głowa albo tułów jest większy?
No takie co?
Nie, on jest taki sam. Dobra, poczekajcie, ja tu muszę to przemyśleć.
Czasem to tak wygląda.
Raz i tu raz, dwa. W sumie nie, to jest dobrze.
No dobra. To ja nie będę przeszkadzać.
Chyba, więc zobaczmy. Oko tutaj powinno chyba być.
Bo zaraz będzie gadał.
Nie, ale to w ogóle nie wychodzi. Patrzcie, to w ogóle nie wychodzi równo.
Że ja tylko gadam.
<laughs> Bella, przestań.
<laughs> Nie, nie mówiłam.
Coś jest nie tak w ogóle, ale to jest niemożliwe, że to jest nie tak. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No osiem. Ja też mam osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I dlaczego mi tutaj nie wychodzi buzia jego?
E, trzy, cztery, pięć, sześć. No osiem.
No i nie wychodzi mi jego buzia.
To oszukiści jacyś.
Czekaj. Przecież tu jest jeden blok odstępu, więc to powinno być tak.
Hmm?
To idzie tutaj. I tu jest jego ta buzia.
Cześć, kuro.
Ale oko mi w ogóle nie wychodzi, a przecież tu idzie... A, dobra.
Co?
Ja muszę chyba to zrobić tutaj.
I już wymyśliłeś?
Uwaga, dobra. Chyba wymyśliłem.
No widzisz?
Tak, ale to muszę jeszcze wyżej w ogóle zrobić w takim razie.
Tu będzie takie coś.
O, i to będzie jego chyba oczy to będą.
Improwizacja niezła leci tutaj.
Dobra, poczekajcie. Tak, tu będzie jeden. Okej, dobra, czyli to jeszcze wyżej muszę zrobić w takim razie. Raz i dwa chyba.
Okej. Ja sobie zdążę to wykończyć w środku.
Dobra. Na dwa i będzie elegancko. Oh my god, jakie to jest ogromniaste!
Bo Vito tu robi statuę jakąś. Okej. A ty w środku też będziesz miał?
Jak to w ogóle ta głowa dziwnie wygląda? Ona jest jakaś za długa, tak jakby.
Mm, to bo weź te czarne w dół jeszcze mu, bo on ma takie, wiesz.
Ja to chyba źle zrobiłem, no.
Nie, dobrze mu zrobiłeś.
Nie, nie, to chyba powinno właśnie być tutaj.
O, ja mam bardzo ładny pyszczek po prostu.
Trzy i tak, dobra, i teraz zrobimy tak i to usuniemy. I teraz tu jeden usuniemy i powinno być elegancko. Dobra, teraz chyba będzie lepiej.
Ja wygram, ja będę miała lepszy.
No na pewno.
No tak, właśnie jestem ciekawa, jak widzowie później zagłosują.
Chciałabyś. No na mnie, bo ja najlepsze zbuduję.
Nigdy, nie, nie zawsze jest tak.
No jak nigdy?
Nie, bo, nie, bo ty zawsze myślisz, że ty najlepsze masz budowlę, a wcale nie.
Zawsze tak jest. Zawsze tak jest. Jest głowa creepera! Tak wygląda chyba creeper.
Dobra, ja już też kończę.
Czy tak nie wygląda creeper? Ja nie wiem. Pokaż ty swoją e, oczy.
Pokaż to. No źle mi to. Zobacz.
Jakieś oczy złe zrobiłem.
Ja mam piękne oczy. Ty masz za podłużne.
No właśnie, on ma takie kwadratowe.
Na dwa na dwa, Vito. Mhm.
Ale on, ale tutaj ja mam e, na tym to jest na trzy chyba zrobione.
Ja to nie wiem, Vito.
Dla mnie to jest jakieś dziwne właśnie. Właśnie, bo on powinien być taki.
O, tak zmniejsz to. No.
I tak jest okej. To ja nie wiem, dlaczego to tak dziwnie wyszło.
No i tak. Mm. I teraz w dół takie wąsy.
A no właśnie, tu są w ogóle źle coś jest zrobione to.
Bo on ma użytą szarą taką wełnę.
Ja nie, to ja takie nie chciałem, ja to źle zrobiłem. Właśnie on nie wygląda jak creeper w ogóle.
O, widzisz?
Teraz jest dobrze?
Teraz jest dobrze.
Chyba jest dobrze, nie?
No.
Dobra, okej, taka będzie głowa teraz. Musiałem trochę zmienić projekt.
No, widzisz?
<laughs> Bo jednak był nie taki, jaki, jaki miał być.
Nie ma co zawsze patrzeć na te projekty.
Dobra. No nie, to było dziwne jakieś. Dobra, okej, kończymy w takim razie tutaj, robimy drugą nogę.
Y, to.
Zaraz i będzie elegancko. Ja już sobie to wyłączę, bo już mi to nie jest potrzebne. O, słyszę tam szkło pęka gdzieś.
I tu. Tak, tak, ale nie patrz.
<laughs> Dobra, okej. Eee, teraz tak, my tutaj musimy zrobić drugą nogę, więc tu zrobimy jakiś odstęp dla niego.
Tu.
Dwa, trzy, trzy, cztery. Ja myślę, że raz, dwa, trzy, cztery.
No i dobra. Teraz wykończymy limonką.
Na cztery może będzie ok.
Mój creeper jest żółty.
Żółty?
Tak.
Przecież creeper jest zielony.
Ale creeper, y, hmm, on zachorował i zrobił się żółty.
A, zachorował. Aha.
No bo, y, no bo tak wyszło, wiesz.
Dobra, to nie wiedziałem. No to trudno.
Nie mogę wymyślić teraz czegoś ciekawego, więc
<laughs> Dobra, okej, to jest chyba cobblestone zwykły, więc bierzemy sobie aksa i już lecimy, słuchajcie, po hakersku teraz.
<laughs> tak wam mówię. Okej.
Pyk, pyk, e, set cobblestone, pyk, set creeper, pyk, <laughs> set creeper, <laughs> pyk i, i pyk, dobra, okej, mamy, to chyba będzie tuf,
Co? Przestań. Ja tak nie robiłam. Ale ty jesteś niefajny to. No i dobra. O, właśnie! Ja zaraz to zrobię. Pa. O. Okej, mam. Mam to. Ja teraz drzwi wstawiam. O, podłogę sobie zrobię.
dobra, pyk, dobra.
A ja też mogę, nie? Tak, bo ja też to mam.
No jak, jak, jak umiesz używać, to możesz.
Ale dawno tego nie używałam. Umiem, umiem, ale po prostu nie chcę teraz tego używać, więc ja sobie sama tak zrobię, wiesz.
Aha.
Pyk.
Dobra, okej, ja nie wiem, czy mi to w ogóle tak wyjdzie. Ta głowa będzie strasznie dziwna, ale dobra, trudno.
Teraz tak. Jakiś taki dom i takie, taką podłogę.
E, to jest stone, dobra. Pyk. Set stone, dobra.
Oni się nie spodziewają takiej podłogi u mnie.
Okej, elegancko.
Ja już jakby co mam zrobionego, tego mojego creepera.
Pyk. Serio? To ja jeszcze nie.
No tak normalnie.
No dobra.
Znaczy w sensie z zewnątrz go mam. A teraz robię mu podłogę.
No to ja, ja już te, ja już myślę, że też zaraz będę miał z zewnątrz w sumie.
Nie, absolutnie.
Yy, głowę już mam, brakuje mi jeszcze tylko jednej nogi, ale to zaraz tutaj ją, ją wykończę. Także nie ma problemu.
Yy, więc tak. Tu mamy takie coś.
Mamy raz, dwa, trzy, cztery.
Coś tu krzywo.
Okej.
Czy ja mam krzywy dom? Raz, dwa, trzy.
Co?
Ty, ja krzywo to zrobiłam!
No widzisz? Się pospieszyłaś, a ja zrobiłem dobrze i prosto.
A nie, dobrze, bo mam drzwi pojedyncze. Okej, dobra, zrobię podwójne.
Dobra.
Więc sobie tak coś.
Raz, dwa, yy, trzy, cztery.
I teraz tu.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery.
O.
Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. To tu powinno być.
I oczy.
Tu za daleko zrobiłem.
Ale ładnie.
Dobra, poczekajcie.
Ale ekstra.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Wow.
Dobra, jest teraz elegancko.
Dorsy.
Dobra, robimy pyk i...
I tutaj, i tutaj.
I pyk, dobra, i teraz szybko obudowujemy to.
Dobra, mam dorsy.
Już będziemy mieli nogę.
Później musisz przyjść do mnie.
Teraz mi dużo szybciej idzie, słuchajcie. Jak widzicie, teraz naprawdę elegancko mi idzie to budowanie. I tutaj naprawdę szybko to robię.
Yy, leder.
Dużo szybciej niż wtedy.
Dobra. Jeszcze jakiś trapdorek.
Bo to kwestia, było zro- kwestia była zrobienia szkieleta i potem już idzie to dobrze.
Yy, zgadzam się.
Pyk, dobra, i teraz tak, tutaj damy tak, tak,
Więc Belka musi iść gdzieś na górę.
tak i tak, tak i tak i tak.
Tu zrobimy sobie wyjście. I tu dziurę. Okej.
I tu nie, i tutaj pyk, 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 pyk.
I ojej. I to chyba będzie git.
Ty już mówisz tak jak ja.
Co?
Takie teksty jak ja.
Ale że jakie?
Używasz, że będzie git. To ja to mówię.
Hmm. No bo jak ja z tobą non stop spędzam Vito czas, to jak mam gadać?
Ale to ja to, to jest mój tekst, ty nie możesz go mówić.
Przestań, Vito.
Mówię ci.
Na chillku.
<laughs> A to te, a to ani mój, ani twój tekst.
<laughs> Wiem.
No właśnie, więc go nie używaj.
<laughs> Oj tam, oj tam.
Bo prawo autorskie.
Oj tam czasem można się pośmiać.
Nie, bo prawo autorskie.
<laughs> Dobra, ja robię sobie już środek, tutaj wykańczam pięknie.
<laughs>
Przestań się śmiać już. No daj spokój.
Dobra, czy Creeper ma jakieś ręce? Nie ma rąk chyba, nie?
No nie ma.
Nie ma.
On ma takie, wiesz, tułowie, co nie?
Ja nie pamiętam, jak wygląda Creeper. Ja mu, słuchajcie, tą buzię zrobię mu z e, tego.
Teraz tak.
Ze szkła czarnego.
Mm.
Żebym ja tutaj coś widział w ogóle.
O. Dobra, i teraz tak. O, herbatka.
Czekajcie, to jest Reinforced.
Uuu.
Nie, zwykłe szkło czarne ja chcę.
To niezła sofa.
O jest, Black Stained Glass. Dobra.
Okej, weźmiemy to.
Oj. Pyk.
Pyk. Ej, pyk!
Patrzcie. Pyk, pyk jest moje też.
Przestań.
O, i tu będziemy mieli takie widoki. A tu zrobimy jeszcze bazę na górze.
No i dobra. I teraz tak.
Dobra, i tu będzie wyjście ogólnie. Gdzieś, gdzieś tutaj, może nie tutaj, ale gdzieś tak tutaj.
Mm. Coś zepsułam.
Dobra, okej. I muszę zrobić wejście jeszcze do, do tego creepera jakieś.
Co to się podziało?
Jakie tu wejście? O, wejście zrobię, wiem, od środka.
A dobra.
I zrobię... O nie, tutaj nie zrobię.
Okej, dobra. Czyli tak.
Ale zrobię na przykład tutaj.
Mm.
O, i będzie elegancko, dobra.
Stawiamy. Ja robię już w środku, Vito.
Pyk, dobra, ja też. Już biorę drabinkę, wow, i mam zieloną drabinkę nawet, popatrz, creeperową.
To może, yy, wiesz. Naprawdę?
Tak.
Ale kozak.
Dobra, okej, tu mam wejście jedno i tu będzie na samą górę do głowy wejście jeszcze.
O.
Pyk, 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 dobra.
Ja was tutaj zadziwię.
I patrzcie, o, i tu mam wejście do głowy.
O.
Tutaj sobie to teraz wykończę jeszcze.
Takie coś zrobimy.
Żebym miał tutaj przejście eleganckie.
I zrobimy.
Pyk, dobra, super. I teraz tu będzie wyjście na górę jeszcze.
Tak, tylko czy to się zmieści?
Pyk, oj.
O, o.
Pyk, pyk, pyk.
Mam za małą bazę.
Pyk, pyk. Okej, elegancko. Ja mam wyjście na górę.
Co to takiego?
Będę mógł sobie tutaj wychodzić i mam wejście od środka. Tutaj mogę sobie patrzeć. Więc stawimy tylko jeszcze jakieś mebelki zielone. Zobaczmy, czy mamy coś zielonego.
Ja też coś takiego mam.
Green. Mamy łóżko jakieś.
No.
Dobra, to wstawimy sobie to łóżko.
Czemu to się nie chce stawiać?
Eee, o, jakieś takie coś sobie wstawimy. Krzesło, stół.
Okej, dobra. Może być.
Dobra, śmietnik.
Więc będzie to. O.
I kanapę. Dobra.
Postawimy jeszcze stół właśnie.
To sobie wstawimy tutaj. Pyk. Nie, to ja stawiam stół, ty nie możesz.
Ale przestań! Ja stawiam stół z ceratą, jeśli znajdę.
Nie można. Nie ma. Ja mam meksykański stół.
Mm. Stół meksykański?
Hehe.
Ej!
I mam kosz na śmieci.
Ja też będę mieć!
I sofę jeszcze. Nie, nie zmieści mi się.
Zostaw, bo ty zgapisz ode mnie.
O, ale <laughs> ja mam tu dużo rzeczy nastawianych.
Ej, nie mogę tego tu postawić.
Dobra, nieźle. Okej, słuchajcie, tu mamy wejście, wszystko działa elegancko. Tutaj możemy wejść sobie też.
Dobra, możemy schodzić powoli.
Ja cię.
Super, dobra, okej, tak wygląda z zewnątrz, jakoś go tak mocno nie, obudowu- nie obudowuję, ale tak wygląda dobrze. E, tutaj za chwileczkę ja przygotuję sobie bronie jakieś na te e, creepery, e, te hakerskie. No i zobaczymy, słuchajcie, kto się obroni właśnie przed creeperami, także widzimy się za moment. Okej, słuchajcie, wszyscy już jesteśmy gotowi, wszyscy zbudowali swoje bazy, tak wygląda baza Nobka, tak wygląda baza Belli i zaraz zobaczymy, czy ona przetrwa i tak wygląda moja baza epicka hakerska. E, Nobek jest tutaj w środku, zaraz wam go pokażę, że tam jest schowany, jest tam w środku, dobra. Wejdźmy do niego, cześć Nobek, co tam słychać? Dwa kibelki masz, dobra, super. Fajna baza, naprawdę bardzo fajna, dobra. I mam tutaj, słuchajcie, creeper e, miniony i to są takie nobowskie, bardzo malutkie właśnie e, creeperki. I teraz jakie tutaj zespałnię, zobaczcie, jak one wyglądają śmiesznie. Jakie to są malutkie, słodkie e, creeperki.
Ale słodkie.
I zobaczymy, czy one tutaj zaatakują zaraz e, naszego e, Nobka. Jeżeli nie, to zaraz tutaj coś wykombinujemy, żeby go zaatakowały. E, Bel, Bella, ja myślę, że... O, dobra, idzie jeden.
Patrz, idzie już do niego.
O nie, idzie pająk! Idź stąd, pająki przeszkadzają strasznie. Ja...
Patrz, wybuch!
Coś wybuchło! Coś wybuchło, o nie, czekaj, ja muszę sworda sobie wziąć.
Wybuchł on! Ten malutki wybuch!
Dobra, poczekaj, bo te pająki atakują te creepery, zostawcie ich!
Co one są niepoważne?
My god, to jest jakaś masakra. No i patrz, one tu już biegną. Dawaj, Bella, atakuj te creepery, bo inaczej to one nas, one Nobka tam nie chcą zaatakować, chyba widzę.
Patrz! Ej, siemano, creepery.
Ale nie, ale nie uderzaj ich tak mocno, bo one nie chcą...
O nie!
Jak te pająki przeszkadzają?
O nie!
Nobek, żyjesz tutaj, żyjesz.
Żyje!
Dobra, patrzcie, Nobek chyba sobie tutaj poradzi. Weź te pająki, te pająki załatw.
Żyje on!
Bo te pająki najbardziej tutaj przeszkadzają.
Dobra!
O, dobra.
Tak, one najbardziej tutaj są niepotrzebne.
Jeszcze z tyłu idzie, z tyłu, z tyłu, dawaj go.
Ha! Uuu, ale one są dziwaczne!
Dawaj. Dobra, a ja tutaj te creeperki spróbuję jakoś rozruszać, ale one nie chcą w ogóle iść, słuchajcie, do...
O, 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 o.
One nie chcą iść, słuchajcie, do Nobka tutaj.
Czemu one nawet z nimi nie atakują, nie, nie walczą z nimi?
Nobek, to ja ci postawię tutaj kilka, co? Nobek, walcz z nimi.
O, ej, one są y, okropne.
Te creeperki są dziwne, patrzcie! One w ogóle nie chcą atakować Nobka, ja nie wiem...
No bo słuchaj, one są słodkie, dlatego to tak wychodzi.
I te pająki jeszcze cały czas przeszkadzają, nie wiem dlaczego.
Co nie?
Jaka masakra w ogóle.
Ej, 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 no padnę!
Nie wiem, co mam z nimi zrobić.
Mm, super.
Co? <laughs> Dlaczego padłaś?
No bo mnie zaatakowały.
Masakra. Dobra, słuchajcie, Nobek chyba tutaj przetrwa jakoś, nie wiem, jak mu się to udało, ale chyba tutaj przetrwa. E, także udało mu się, słuchajcie, baza całkiem dobra i przetrwała i, i w ogóle te creeperki małe nie chcą go atakować, więc za chwileczkę zobaczymy, czy Bella sobie poradzi. Okej, słuchajcie, Nobek przetrwał e, jakąś tą e, apokalipsę tych creeperów i jego baza przetrwała, nie wiem, jak on to zrobił. Lecę teraz do, be, do bazy Belli, zobaczymy baza pro jak wygląda.
Tak, chodź.
Tutaj tak wygląda z zewnątrz, więc wejdziemy teraz. Wow! I nawet creeper jest i głowy creeperów, no ładnie tutaj zrobiłaś sobie w środku. Myślę, że myślę, że widzom się tutaj spodoba to bardzo.
A zobacz, jakie meble znalazłam.
Ej, jakie meble?
Pa.
Czekaj, bo nie mogę tu zejść.
Takie creeperowe.
Ej, a no faktycznie.
Zobacz tu. Co nie?
Jak ty to znalazłaś? Gdzie to było? No super, super, dobra, to ci wyszło.
Dobra, idę na tron mój.
Dobra, idź, idź na górę i ja teraz tutaj spawnię creeperki, zobaczymy, czy sobie poradzisz i czy twoja baza pro przetrwa, tak samo jak przetrwała e, baza Nobka.
Pa.
Zobaczymy, czy ci się uda.
Wito, czekam.
Uwaga, dobra, uwaga, spawnię.
Ja tu siedzę sobie.
Spawnie, Bella, one już cię chyba widzą.
A wy, cwaniaki.
Dobra. Tylko...
A ty zamknąłeś drzwi?
Yy, nie wiem, nie pamiętam, ale zespawnię ci ich dużo tutaj, żebyś miała co robić ogólnie.
Vito, przestań. Dobra, to ja sobie będę do nich strzelać.
Dobra, okej, dobra, Bella, musisz walczyć teraz z nimi, dawaj.
I je zdenerwuję.
Zobaczymy, czy ci się uda.
A macie!
E, czy my mamy tutaj, mamy easy, okej, dobra. Ale one w ogóle ciebie nie atakują, ty, Bella, jesteś na game modzie?
U. Widzą mnie! Tak, one mnie widzą, patrzą się na mnie.
Ale nic ci nie mogą zrobić.
Tylko po prostu ja jestem wysoko.
Ja wiem, mam pomysł, Bella, ja tutaj ci postawię kilka creeperów.
Nie!
<laughs>
Nie! Nie!
O, <laughs> zadziałało to chyba teraz, oh my god, Bella!
Ej! Nie! Ratunku!
<laughs> Dawaj, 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 Bella, musisz sobie teraz poradzić.
Ratunku! Przeładować muszę broń!
Dawaj, dawaj.
O nie, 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 nie.
Dawaj, Bella, bo ci gonią.
No ładuj się szybciej!
No dawaj, o, walka, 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 dawaj, Bella.
Ej. Dobra, pokonam was zaraz.
O, dobrze ci idzie.
O nie. Low ammo! Low ammo!
Low ammo, o nie!
A!
Znowu wybuchły.
Jeden wybuch i załatwił inne.
Oh my god, ale popatrz, Bella, twoja baza już trochę jest zniszczona. O nie!
A ja się tak napracowałam.
Twoja baza nie przetrwała, Bella.
Vito, dlaczego ty tak narobiłeś?
Nie masz szans. No musiałem jakoś cię, wiesz co, tutaj sprowokować, żeby one cię zaczęły atakować w ogóle.
O nie! Nie! Nie!
<laughs> No to nieźle, dobra.
Nie! O, padłam.
Czyli Nobek sobie poradził, Bella niestety sobie nie poradziła.
Hmm.
No trudno, trudno się mówi.
Bardzo to jest ciekawe.
Dobra, okej, dajemy tutaj znowu easy i teraz Bella mi na spawni, słuchajcie, mutant creepery. E, ja jej tutaj dam odpowiednią, e, masz to, Bella.
Uuu. Ja Vito umiem.
Ja już ci dałem tutaj.
Co ty myślisz, że ja nie umiem?
E, ja wezmę sobie jakąś epicką broń, słuchajcie, ja muszę mieć naprawdę mega epicką broń, więc bierzemy sobie e, Seeker nie może, ale czekajcie.
O.
E, Plasma Cannon na pewno, Plasma Cannon będzie dobry.
Ja się zmienię.
Dobra, dawaj, Bella, spawnij ich.
I spa...
Wow!
Uuu, ale okropne one.
Ujo, jakie to są dziwne! Jakie one są okropne. Dobra, muszę zejść tam na dół, słuchajcie, i wam je, je pokazać.
O, dobrze.
Dobra, idziemy, idziemy tutaj na dół, zobaczymy, czy one mnie będą w ogóle gonić.
Zejdź, Vito, na dół.
E, o nie, one już tu są!
Popatrz. Oj, oj.
O nie, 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 ja nie mogę tam zejść nawet teraz.
Oj. Jeden ciebie wyczuwał, już chciał...
A!
Idą wszyscy na...
Nie! Nie! Co one mi robią?
Ty, one skaczą.
One jakoś strzelają do mnie. Co one robią?
Vito, one skaczą.
Zaraz mnie załatwią, Bella, ja zaraz będę... Ja już jest po mnie.
O, pyk.
Ła.
Ja postawię ci jeszcze jednego na górę.
Nie, na górę, Vito, please, na górę, na górę, na górę. Czy ja dam radę na górę? Ja mam jedno serduszko, już widzieliście, a nic jeszcze nie zaatakowałem ich. Dobra, idę na samą górę, ja nie wiem, co tu się dzieje. Oh my god, dobra, okej, plasma cannon, gdzie one są?
Cześć!
O nie! One wybuchły?
Witusiu.
Co tam się dzieje, Bella?
Cześć! Tu jestem.
Co tam się dzieje? Gdzie ty? Bella? Nie rób tego!
Co?
Nie rób tego!
Tak?
Nie rób tego, Bella!
<laughs> Dlaczego?
Nie rób tego!
Będzie fajnie.
Nie!
Nic mi nie robisz.
Nie rób tego, Bella!
Vito.
Please, nie rób tego, tylko nie!
Zrobię to.
Bella, to jest hakerska baza, nie można tego robić. Dobra.
Jest!
O nie!
Tak!
Zarzucił mnie na dół! Nie, padłem, dobra, idę z nimi powalczyć.
Yeah!
Jo, on tu, tu nopka zaatakowały nawet!
Uuu. Ej, Nobek!
Nopka zaatakowały, jo!
O nie. O co?
Patrzcie, co tu się dzieje, dobra, podpaliłem go. Nie, idzie kolejnych trzech, oh my god!
Okej, ale ty też się palisz.
Jakie one są...
No, niezłe mutanty, co nie?
Ale one są ciężkie do walki w ogóle.
Tak. A ten jeden sobie siedzi u ciebie i czeka.
Jeden na górze jest. I one cały czas wybuchają, patrzcie.
Patrz, jaki cwaniak.
Wow, jak go zniszczyłem teraz.
Ale one potrafią skakać.
Jo, właśnie widziałem, że one tak dziwnie skaczą.
No.
Mega dziwne, słuchajcie, te creepery. Dobra, walczymy jeszcze z tamtym.
Bella, nie, nie, nie spełnij mi tu kolejnych.
Tak!
Nie, tylko nie to. Dawaj go, Vito, dawaj go.
Przestań!
Dam radę, dam radę, nie daję rady, patrzcie.
<laughs>
No co ja strzelam do niego, nic mu nie robię.
No bo on jest za mocny.
A, pal się.
O ja.
<laughs> O nie, dobra, dobra, jeszcze z nim tu zawalczę. No, patrzcie, gdzie one idą.
Już dwa.
Chodźcie tu, cwaniaczki.
Ej, wybuch!
Dobra, wybuch. Jest załatwiony kolejny.
Dobrze, dobrze. Wow!
Bella już więcej nie spawni, ja jeszcze tego jednego na górze muszę załatwić.
No wiem. Z tej broni to łatwo ci idzie go ten załatwianie.
Ale patrzcie na moją bazę. O, trafiłem go. Patrz, spadnie, spadnie.
Patrz, jak odleciał! Ale co?
Spadł, przeżył?
Tak, przeżył.
O nie, to niedobrze.
Tu jeszcze jest Vito jeden.
Dobra, lecę. Widzę, widzę, ale ja tego muszę.
Dlaczego on idzie w moją stronę? Jak ja go w ogóle nie ten, nie ruszam.
Tium. O, trafiłem go.
Dobrze, trafiłeś.
I odleciał bardzo daleko.
Wejdź z tej właśnie czerwonej, o tak, bo ona bardzo mocno właśnie i ten.
Z tej czerwonej? No nie wiem właśnie, bo ja bardzo dużo strzelam i on... Co on robi?
Nie, bo dlatego jesteś daleko.
Co on tam robi?
Nie wiem, co ona robi.
Chodź tutaj.
O, popchnę go do ciebie.
Nie, nie, poczekaj, on zaraz tu podejdzie. Tylko mnie musi zobaczyć.
Idź tam. Idź tam, gościu.
Chodź tu, chodź. O, idzie, idzie.
Pa, idzie, idzie.
O, jak on szybko chodzi!
Co nie? Jak skacze!
Jak się pod... O, ale w locie go złapałem!
Ale to było niezłe.
Jo, to było niezłe. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał.
Łapeczka się należy.
Jeżeli chcecie, żebyśmy nagrali kolejny odcinek, napiszcie, z jakimi mobami mielibyśmy go nagrać. Subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapeczki do góry, wpadajcie na vitoshop kropka p l. My się z wami żegnamy i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!